Pokazy buhajów w Małopolskim Centrum Biotechniki stały się już prawie tradycją i gdyby nie ubiegły rok, dzisiaj świętowalibyśmy skromną, jubileuszową piątą paradę. Celem pokazu jest prezentacja najlepszych obecnie zwierząt, ale także spotkanie z hodowcami, które dziś odbywa się na ekranie komputera. Wierzymy, że już wkrótce się to zmieni i znowu będziemy Was gościć w Krasnem podczas prezentacji naszych gwiazd. Zapraszam do obejrzenia parady 12 najlepszych buhajów, do współpracy z Małopolskim Centrum Biotechniki. Działamy dzisiaj na terenie całej Polski i życzę wszystkim dobrych wyników produkcyjnych i hodowlanych.
Przed nami buhaj Solo Red. Buhaj rasy polskiej holsztyńsko-fryzyjskiej, który znajduje się obecnie na pierwszym miejscu rankingu buhajów czerwono-białych ocenionych w kraju. Jest również numerem 1 w rankingu ekonomicznym, co czyni go podwójnie atrakcyjnym dla hodowców tej rasy, jak również hodowców krów odmiany czarno-białej. Urodzony w 2019 roku w Holandii. Posiada ocenę genomową i bardzo wysoki indeks PF, bo aż 141 punktów. Bardzo wysokie podindeksy dla produkcji wymienia komórek somatycznych sprawiają, że Solo Red to buhaj idealny nawet dla najbardziej wymagających producentów mleka.
Jeśli do tego dodamy wysokie wartości hodowlane dla pokroju i długowieczności, to widzimy jego kalibrowe córki o pięknym mlecznym typie i mocnych nogach. Jego córki będą nie tylko ozdobą każdego gospodarstwa, ale też silnym zespołem produkującym dobre mleko. Jego wartość hodowlana dla kilogramów mleka to plus 1014. Dlatego w programie Małopolskiego Centrum Biotechniki został ojcem buhajów. Polecany również do krycia jałówek. Przed nami kolejny z buhajów Prima Red, nasza nowość w ofercie katalogowej. Prima Red to czwarty buhaj w rankingu z indeksem PF 138. Buhaj również urodzony w Holandii w 2020 roku, posiadający wycenę genomową. Prima Red to doskonały pokrojowiec. Jego indeks pokroju 132 punkty, w tym wymienia 136 punktów, daje nam wyobrażenie o jego córkach. Będą to mocne, kalibrowe i długowieczne krowy o doskonałej budowie, szczególnie wymienia, co przełoży się na jego zdrowotność i jakość mleka. Wyjątkowy i ciekawy jest również jego rodowód. Jest synem buhaja Percy Red, buhaja wybitnego dla produkcji i długowieczności. Córki obydwu buhajów będą mogły poszczycić się wysokimi wydajnościami życiowymi, co ma oczywiście przełożenie na wynik ekonomiczny stada. Przed nami kolejny z buhajów odmiany czerwono-białej Good Red. Urodzony w Niemczech w 2019 roku, w ostatniej wycenie uzyskał 135 punktów dla indeksu PF. Good Red to specjalista od bardzo wysokiej produkcji mleka. Wartość hodowlana dla kilogramów mleka to plus 1528, co również przekłada się na bardzo wysoki indeks produkcyjny 135 punktów. Dobry pokrojowiec. Jego córki będą solidną bazą produkcyjną w gospodarstwie każdego typu. Polecany również do krycia jałówek, co zwiększa jego atrakcyjność. Jego ojciec Guyver był przez długi czas liderem niemieckiego rankingu i buhajem znanym z produkcji, pokroju i zdrowia. Jest ojcem wielu wybitnych buhajów, w tym naszego Good Reda.
Przed Państwem nasza wschodząca gwiazda Buhaj Messi. To buhaj holsztyńsko-fryzyjski odmiany czarno-białej. Buhaj genomowy urodzony w Holandii w 2020 roku z kojarzenia buhajem Martin. Messi z indeksem PF 144 punkty łączy w sobie wiele pozytywnych cech, szczególnie tych z grupy produkcji i budowy. Wysokie mleko plus 1188 kg z dodatnim składem dla tłuszczu i białka oraz doskonałą budową ogólną, a szczególnie budową wymienia, stawia go w grupie najbardziej interesujących buhajów zbliżającej się wyceny. Jego córki będą długowieczne, produkcyjne, doskonale zbudowane, przez co prawie na pewno znajdą się w grupie krów o najlepszych wynikach produkcyjnych. Nasienie tego buhaja będzie już wkrótce. Pytajcie naszych doradców. Przed Państwem Stanko PG, urodzony w 2019 roku po buhaju Starello. Buhaj ten pochodzi ze wspaniałej hodowli Ośrodka Hodowli Zarodowej Przyrzeczyn Zdrój. Buhaj z wyceną całkowitą 134 punkty indeksu PF. Jego ojciec Starello do dzisiaj utrzymuje bardzo wysokie wartości dla produkcji, budowy wymienia, a szczególnie mocnych nóg. Obydwa buhaje, zarówno ojciec, jak i syn, przekazują córkom zdolność łatwych porodów. Jeśli do tego dodamy wysokie wartości dla płodności, to możemy wyobrazić sobie jego córki o dobrej budowie, długowieczne, o dobrym składzie mleka i pozytywnej kombinacji beta-kazeiny A2-A2. Będą stanowić dobrą bazę produkcyjną w każdych warunkach. A teraz przed Państwem kilku przedstawicieli rasy simentalskiej. Są to zwierzęta w typie kombinowanym, które łączą w sobie cechy, do których każdy hodowca dąży. A można to ująć jednym wszystko mówiącym hasłem: mleko plus mięso plus zdrowie. Przed Państwem buhaj Hagar, który pochodzi z polskiego programu hodowlanego. Jest buhajem testowym, czyli oczekującym na ocenę na córkach. Zachęcamy Państwa do użycia takich buhajów w swoich stadach, ponieważ posiadają wysoką wartość hodowlaną. Pochodzą po wybitnych rodzicach i dodatkowo zostały zgenomowane na bazie niemieckiej, by móc mieć pewność najwyższego standardu oferowanej genetyki. Ojcem jego jest Happy End, linia buhaja Hurley, który cieszy się do dzisiaj dużą popularnością wśród hodowców. Ze względu na bardzo wysokie wartości hodowlane przenoszone na potomstwo.
Matka Gienia to krowa, która aktualnie zakończyła czwartą laktację. Wszystkie wymagania dla cech użytkowych stawiane krowom uczestniczącym w programie hodowlanym, czyli produkcja, cechy funkcjonalne oraz pokrój, pozwoliły zakwalifikować ją jako matkę buhajów. W drugiej maksymalnej laktacji dała 7200 kg mleka. Buhaj Hagar poprawi u potomstwa produkcję oraz zawartość tłuszczu w mleku. Cechy mięsne, na które niezmiennie kładziemy w tej rasie nacisk. Zrównoważone cechy funkcjonalne oraz pokrój, ze szczególnym uwzględnieniem budowy nóg, cech tak bardzo ważnej dla długości użytkowania krów. Przeniesie na swoje córki korzystny wariant kappa-kazeiny AB i beta-kazeiny A1, A2. Wabayreuth, buhaj rasy simentalskiej pochodzący z Niemiec. Przyjechał do Małopolskiego Centrum Biotechniki ze stacji BVN Neustadt, z którą od ponad 20 lat ściśle współpracujemy. To buhaj wywodzący się z linii Wille, wyjątkowego pod wieloma względami rozpłodnika. Indeks GZW 136 punktów uplasował go wśród najlepszych buhajów w rankingu oceny genomowej. Buhaj jest gwarancją sukcesu hodowców na płaszczyźnie hodowlano-produkcyjnej. Daje szczególne silne potomstwo fitness 124 punkty z wysokimi wartościami dla zdrowotności wymienia 120 punktów, wytrwałości laktacji 125 punktów oraz płodności 115 punktów. Przekaże na swoje córki wysoką produkcję mleka z dobrym składem oraz korzystne warianty dla kappa-kazeiny i beta-kazeiny oraz prawidłowo zbudowane wymiona. Buhaj Wabayreuth. Nie powinno go zabraknąć również i w Waszych stadach. Waschbaer to kolejny buhaj pochodzący z Niemiec. Urodził się w 2017 roku i jest również buhajem z oceną genomową. Jego pochodzenie ze strony ojca Waban, matki Reumund to gwarancja przekazania utrwalonych cech dla wysokiej produkcji mleka plus 1000 kg, zrównoważonych cech produkcji wołowiny, cech zdrowotnych, to jest długowieczności 117 punktów, szybkości doju 116 punktów, zdrowotności wymienia 119 punktów, płodności oraz poprawy cech związanych z pokrojem, gdzie na szczególną uwagę zasługuje budowa wymienia. Zdecydowanie jest to buhaj, którego nie można przegapić.
Wachnshin to jeszcze jedna propozycja kompletnego buhaja simentalskiego, który przekaże na córki zrównoważoną kombinację korzystnych cech, tak ważnych dla tej rasy. Tak jak jego poprzednik jest buhajem urodzonym w 2017 roku. Wysoka produkcja mleka plus 1193 kg, pożądane cechy użytkowe takie jak długowieczność 113 punktów, szybkość oddawania mleka oraz cechy mięsne, które przełożą się korzystnie na wynik opasu, czynią go buhajem bardzo atrakcyjnym dla każdego profilu produkcji. Jest również buhajem, którego córki będą charakteryzować się bardzo dobrze zbudowanym wymieniem, co niewątpliwie wpłynie na długość ich użytkowania w stadzie. Jest również nosicielem korzystnej kombinacji genu kappa-kazeiny i beta-kazeiny. Aby zobrazować potencjał produkcyjny rasy simentalskiej, przytoczę tylko wyniki produkcyjne jego matki. Krowa Toskana w trzeciej laktacji dała 9400 kg mleka z tłuszczem 4,11%, białkiem 3,86%. Firma Małopolskie Centrum Biotechniki w Krasnem jako jedyna w Polsce jest realizatorem programów hodowlanych w ramach ochrony zasobów genetycznych dla ras tzw. kolorowych: polskiej czerwonej, polskiej czarno-białej i polskiej czerwono-białej. Włączamy się aktywnie w ochronę genów, by zachować całą historię hodowli i uratować rodzime rasy bydła przed wyginięciem. W związku z tym przed Państwem buhaj rasy polskiej czerwonej dedykowany dla stad będących w programie ochrony zasobów genetycznych. Buhaj Akson, którego ojcem jest aktor, ze strony matki buhaj Brzost. Taki rodowód to gwarancja udziału 75% polskich genów. Rasa polska czerwona to rasa utrzymywana w trudnych warunkach środowiskowych. Odznacza się wysoką zdrowotnością, dobrymi cechami mięsnymi i co najważniejsze dobrą produkcyjnością. Dla przykładu matka buhaja krowa sarna w swojej trzeciej maksymalnej laktacji dała 5600 kg mleka z tłuszczem 4,63% i białkiem 3,34%. Na koniec jeszcze jeden reprezentant programu ochrony zasobów genetycznych, buhaj Medor rasy polskiej czerwono-białej. Udział genów rasy wynosi ponad 82%. Ojciec to buhaj SK Aluś, matka krowa Kalina, która dopiero zaczyna swoje życie produkcyjne. Jest w drugiej laktacji, a jak wiadomo samice ras zachowawczych są krowami długowiecznymi.
Swoją pierwszą laktację zamknęła na poziomie 4200 kg mleka z wysoką zawartością tłuszczu 4,62% i białka 3,67%. Każdy, kto posiada krowy rasy polskiej czerwono-białej, zdecydowanie nie może przegapić takiego buhaja. To, co Państwo zobaczyliście, to tylko mały fragment dorobku w postaci pięknych i wartościowych rozpłodników, które znajdują się w Małopolskim Centrum Biotechniki w Krasnem. Już dziś po raz kolejny zachęcamy do współpracy, gdzie poprzez kompleksowe doradztwo każdy z Was zbuduje stado, które przyniesie satysfakcję hodowlaną, a w konsekwencji finansową, czego Państwu życzymy.